Dobra, jest zimno, mokro. A kuleczka? A kuleczka? Zimno, mokro, a kuleczka? Tacuszki z wczoraj są. O! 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 Patrzcie, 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 patrzcie. Chodź, kuleczka. Chodź, kochana, chodź, chodź. Chodź, kochanie. Chodź, kochanie. Tutaj. Szybciutko. Kochaniutka. Zimno, mokro i do domu daleko. A oto? A oto? Kto to? A kto to? A kto to tu jest? Co to za łepuszek? A co to za kochaniutki łepuszek tutaj? A co to za włochata kulka tutaj biega? Co? O, tacuszki czekają na kuleczkę. No to zaraz będzie jadła. Tak? Będzie jadła? Moja kochaniutka. Przed pracą mnie nie było. Moja kochaniutka tu czeka cały czas. Kochaniutka kuleczka. No, kuleczka. Za chwilkę sobotka się zaczyna. Co będziesz robiła w weekendzik? Pewnie będziesz tutaj chodzić sobie, maluteńka. Kochaniutka.